Wiecie, co boli? Że starsza schorowana kobieta siedzi w brudnym mieszkaniu, bo jej dzieci mają wyjebane. A ja, sąsiad, który zna ją ledwo 3 miesiące, robię dla niej więcej niż jej dzieci przez lata. W pewnym wieku już ciężko się pracuje, a dla mnie to nie problem, zwłaszcza jak lecisz maszynką parową. Pani Marysia stała tylko z boku i była w totalnym szoku, jak ten sprzęt z końcówkami świetnie radzi sobie z zaschniętym tłuszczem. W ogóle spójrzcie, jak wygląda efekt końcowy, bo to jest jakaś istna petarda. Na koniec ta kobieta powiedziała, że nie wie, jak się odwdzięczyć. Widziałem, jak poleciało jej kilka kropel łez. Powiedziała, że gdyby miała pieniądze, to sama by sobie kupiła taką maszynkę i przynajmniej raz w tygodniu sprzątałaby w kuchni i łazience. I wiecie co? Wróciłem do niej po 10 minutach i zostawiłem jej to jako prezent, bo dla mnie to nie jest jakiś problem kupić sobie taką drugą maszynkę, zwłaszcza że w tej chwili jest ona na mega promocji. Słuchajcie, a gdybyście pytali o ten konkretny model i gdzie go można dostać, mogę pod spodem podrzucić wam linka, jak napiszecie w komentarzu.